Czy w państwie prawa możliwe jest, aby po dwudziestu latach od zaciągnięcia kredytu jedna z największych ikon polskiej popkultury stanęła przed widmem bezwzględnego więzienia? Sprawa Michała Wiśniewskiego ponownie paraliżuje opinię publiczną, gdy sąd apelacyjny w Warszawie nieoczekiwanie odroczył rozprawę, która miała zdecydować o wolności artysty. Ta sprawa elektryzuje Polaków, ponieważ dotyka bolesnego tematu afery Skok Wołomin oraz stawia pytania o sprawiedliwość systemu, który po dwóch dekadach domaga się kary dla człowieka, który zdążył już raz wszystko stracić i odzyskać. Dlaczego czerwonowłosy gwiazdor mówi otwarcie „mam prawo się bać” i czy to koniec wolności dla człowieka, który przez lata był głosem milionów rodaków? Wydarzenia przybrały dramatyczny obrót piątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy posiedzenie sądu zostało nagle przełożone, przedłużając sądową męczarnię muzyka do maja. Prokuratura oskarża Wiśniewskiego o wyłudzenie w dwa tysiące szóstym roku pożyczki w wysokości dwóch milionów ośmiuset tysięcy złotych na podstawie nierzetelnych danych o dochodach. W pierwszej instancji sąd nie miał litości. Półtora roku bezwzględnego więzienia oraz wysoka grzywna. Wiśniewski, który przeszedł drogę od milionera do bankruta, stoi pod ścianą, a jego obrońcy alarmują, że kara więzienia po siedemnastu latach od czynu jest wyjątkowo surowa. Muzyk nie gryzie się w język i wytyka systemowi rażące błędy. Ważne jest to, że po dwudziestu latach próbuje się mi udowodnić, że zasługuje na więzienie, stwierdził przed kamerami, powołując się na liczne przypadki uchylania błędnych wyroków w wyższych instancjach. W polskim kontekście społecznym postać Wiśniewskiego to symbol transformacji, człowiek, który jako pierwszy pokazał Polakom swoje życie w reality show, obnażając luksus, upadki. Nasze społeczeństwo patrzy na ten proces z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony panuje niechęć do finansowych nadużyć, z drugiej ogromna empatia wobec artysty, który nigdy nie udawał świętego. Wiśniewski bije w najczulsze struny, pytając retorycznie, czy w takiej sytuacji mam prawo się bać i odwoływać? To pytanie rezonuje w kraju, gdzie przewlekłość postępowań sądowych jest codzienną bolączką obywateli, a sprawa celebryty staje się soczewką skupiającą frustrację na wymiar sprawiedliwości. Analiza tej sytuacji wskazuje na niebezpieczny precedens, w którym proces staje się karą samą w sobie, a medialny lincz wyprzedza prawomocny wyrok. Dla branży rozrywkowej to sygnał, że dawne błędy finansowe mogą powrócić jako upiory nawet po dekadach stabilizacji. Skutkiem tego procesu jest ogromna niepewność zawodowa muzyka, którego kariera znów zawisła na włosku. Atmosfera niepokoju wokół lidera Ich Troje pokazuje, że w dobie cyfrowej transparentności żadna przeszłość nie jest dostatecznie odległa, by o niej zapomniano, zwłaszcza gdy w grę wchodzą miliony złotych i publiczne zaufanie. Konsekwencją tej batalii będzie kolejna fala dyskusji o kondycji polskiego sądownictwa, niezależnie od ostatecznego werdyktu. Czy waszym zdaniem orzeczenie kary bezwzględnego więzienia po dwudziestu latach od momentu zaciągnięcia pożyczki to sprawiedliwy wymiar kary, czy raczej przejaw nieudolności systemu, który zbyt późno szuka winnych dawnych afer finansowych?